trzysta sześćdziesiąt pięć. Co się stało z kalendarzem?
Szli. Czerwony dywan drogi prowadził ich bezbłędnie w określonym kierunku. Zamek stawał się coraz bardziej widoczny. W pewnym momencie z czerwieni muru wyłoniła się postać mężczyzny w purpurowym płaszczu. Zwolnili nieznacznie, bo nie jest łatwo iść, kiedy ktoś tak nagle się wyłania, ale jednak nie zatrzymali się, ani nie cofnęli. Mężczyzna zobaczył ich z daleka, podniósł rękę i zamachał radośnie nad głową. Wyglądało to tak, jakby na nich właśnie oczekiwał. Powitanie ośmieliło ich nieco, więc od razu przyspieszyli kroku. Lilius spojrzał na papę Gregora, a papa Gregor na Liliusa. Srebrny zając zamrugał do nich chytrze i na chwilę rozpłynął się w powietrzu. Kulturalny przybysz powinien odmachać, powiedziało spojrzenie papy Gregora i obaj podnieśli ręce do góry, którymi odmachiwali niezwykle kulturalnie. Mężczyzna w purpurowym płaszczu ruszył w ich kierunku. Teraz odległość między nimi zmniejszyła się dwa razy szybciej i już po paru minutach stali naprzeciw siebie. Skąd przybywacie, zacni goście? Przybywamy z najmniejszego państwa świata, szanowny panie. Ja jestem papa Gregor, a to Lilius, odbywający ze mną podróż przez trzysta sześćdziesiąt pięć odcinków. Czy daleko leży wasze państwo? Nasze państwo oddalone jest stąd o sześćdziesiąt pięć lat i tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Widziałem, jak wasz niezwykły wehikuł obniża swój lot i mruga jednym srebrnym okiem. Czy tylko przypadkiem wyglądałeś na niebo? Drogi papo Gregorze, wyglądanie na niebo jest moim codziennym zajęciem. Poszukuję pewnej bardzo ważnej daty. Czyli jest pan astronomem. Nazywają mnie Mikoko.